Tu listek elf. W Niemczech pod koniec 2021 roku zamknięto 3 elektrownie atomowe, a pod koniec tego roku mają zostać zamknięte następne 3. Jest to zgodne z założeniami Partii Zielonych, jednej z partii rządzących w tej chwili, która uważa, że energia atomowa to jest B i nie należy jej popierać, trzeba wszystko robić wiatrowo, wodnie, ewentualnie na gazie. No i wybuchła wojna, nikt się nie spodziewał, przynajmniej teoretycznie, wojny na Ukrainie. I okazało się, że gazu nie ma, kryzys idzie, no i co zrobić? No i teraz rząd się zastanawia nad tym, żeby otworzyć te elektrownie atomowe, które zostały pozamykane, a tych, które mają być zamknięte, nie zamykać jednak. Problem jest taki, że elektrownie atomowe były B, czyli Unia Europejska określiła, że dobry to jest tylko prąd z wody, wiatru albo z gazu. A z atomu nie. No ale na szczęście Unia Europejska się zlitowała, przyszła z odsieczą i okazało się, że mniej więcej miesiąc temu zapadło orzeczenie, że energia atomowa też jest dobra, też jest ekologiczna i może być. Tak to jest, także słuchajcie. Jeszcze pół roku temu zamykano elektrownie atomowe, bo były nieekologiczne. Za pół roku okazały się zupełnie ekologiczne, więc się otwiera je na nowo. Co będzie z gazem, czy będzie ekologiczny dalej, czy nie będzie ekologiczny, tego nie wiadomo. Przecież gaz to też dwutlenek węgla, który jest przy spalaniu emitowany. Niewątpliwie węgiel na 100% pozostanie nieekologiczny i będziemy cały czas zamykać kopalnie i elektrownie na węgiel kamienny. Z węglem brunatnym się zastanowimy, ponieważ tutaj w Niemczech koło Kolonii mamy naprawdę bardzo duże kopalnie węgla kamiennego, które zasilają pobliskie elektrownie i z którego to prądu korzystają kierowcy coraz większej ilości elektrycznych, ekologicznych samochodów tutaj w Niemczech. Tak to jest. Polityka, ekologia to niby co innego, a jednak chyba to samo. Listek Elf ze Stuttgartu, zaglądnijcie na mój kanał na YouTubie, tam są naprawdę fajne filmy, felietony, analizy. Można dużo <laughs> się dowiedzieć, co tu w Niemczech piszczy. A z Polski tego nie widać. No i nie widać. Listek Elf.